tvPodkarpacie.pl.
Koncepcja budowy dworca multimodalnego w Sanoku ciągle na topie. Pora ucywilizować kwestię transportu autobusowego i kolejowego w Sanoku, zdają się mówić nowe władze miasta. Planowany do zagospodarowania teren to obecny dworzec PKS przy ulicy Lipińskiego, a nie jak zakładali poprzednicy PKP Sanok Miasto przy ulicy Grunwaldzkiej. Temat poruszono podczas konferencji prasowej zorganizowanej w Urzędzie Miasta.
W stosunku do poprzedniej propozycji, propozycji poprzednich władz, chcemy tę lokalizację zmienić. Proponowana do tej pory lokalizacja była umiejscowiona przy ulicy Grunwaldzkiej pomiędzy ulicą Daszyńskiego i Potokiem, z tym, że naszym zdaniem ta lokalizacja nie spełniała wymogów, które mogłyby w pełni zrealizować to przedsięwzięcie, gdyż powierzchnia, którą dysponuje miasto, było około 20 arów, drugie 20 arów było możliwe do pozyskania, byłoby możliwe do pozyskania od prywatnych osób, z tym, że część właścicieli tych działek mają nieuregulowany stan prawny, w związku z czym zrezygnowaliśmy z tej lokalizacji. Ale głównym powodem, który skłonił nas do tego, żeby z tej lokalizacji zrezygnować, <clears throat> była sprawa <clears throat> skomunikowania tego dworca z ulicami Jagiellońska, Daszyńskiego i Podgórze. Trudno sobie wyobrazić, że dzisiaj, kiedy mamy sytuację po godzinie szczególnie 15, w godzinach szczytu, wyjazd z ulicy Daszyńskiego do Słowackiego, Daszyńskiego, z tych dwóch ulic do ulicy Podgórze, Jagiellońską jest problemem. Gdybyśmy wprowadzili tam tę lokalizację i skomunikowalibyśmy całą komunikację autobusową nieregularną, to ja sobie nie wyobrażam wyjazd z tamtej ulicy. W związku z czym zaproponowaliśmy nowe rozwiązanie, by ten dworzec zlokalizować przy ulicy Lipińskiego na dotychczasowym dworcu, którego właścicielem jest Arriva. Jesteśmy już po wstępnych rozmowach. <clears throat> Chcemy nabyć od Arrivy ten obiekt. Jest już jego wycena, wysłaliśmy wycenę do Arrivy. Arriva jest zainteresowana bądź zbyciem tej nieruchomości na rzecz miasta, bądź wejściem w ramach partnerstwa publiczno-prywatnego do tego przedsięwzięcia. Mamy możliwość też nabycia około 14 arów od PKP wzdłuż tutaj dworca Arriva i w sumie mielibyśmy Tam do dyspozycji około 75 arów, tam jest te 4 ary, w tym moglibyśmy nabyć od osoby prywatnej z Krosna, tam musielibyśmy tylko takie drobne przemieszczenia działkami zrobić z właścicielem Biedronki. I naszym zdaniem ta lokalizacja ma tutaj zdecydowaną przewagę nad dotychczasową, dlatego że jest możliwość skomunikowania z drogą krajową 28, 70, 84, czyli z ulicą Lipińskiego. Zamierzamy też w ramach tego przedsięwzięcia przejąć drogę krajową od właściciela dotychczasowego i zmodernizować ją na odcinku od dworca, od przejazdu kolejowego aż do ulicy Beksińskiego. I byłoby to naszym zdaniem takie rozwiązanie najbardziej optymalne i najbardziej tutaj korzystne. Na ten cel mamy przeznaczoną, na ten dworzec intermodalny mamy przeznaczoną kwotę około 14 milionów złotych. I w ramach wydatków kwalifikowanych moglibyśmy wprowadzić również nabycie tej nieruchomości od Arrivy. I w ramach jeszcze tego systemu byłaby zakup 11 autobusów niskopodłogowych, wymiana wiat przystankowych oraz stworzenie systemu elektronicznego systemu obsługi pasażerów w naszym mieście.
Omawiany projekt to część kilku zadań planowanych do realizacji na terenie miasta Sanoka w ramach Miejskiego Obszaru Funkcjonalnego Sanok-Lesko, na którego cel można pozyskać środki unijne. Wartość wszystkich zadań do realizacji w Sanoku to blisko 40 milionów złotych.
tvPodkarpacie.pl.